E, Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Kamila Burzymowska, jesteśmy na kanale KWADRON, a moim gościem jest Piotr Aerograffiti, którego studio <laughs> również się nazywa Aerograffiti Incorporated.
Witam serdecznie. Aerograffiti. Dzień dobry.
Jak, w jakim stylu tatuujesz?
Kolorowy realizm z dużą domieszką graffiti, liter przestrzennych, które przez jakby zajawkę, w, w której jestem w graffiti od ponad dwudziestu lat. No, dużo tego przemycę, staram się przemycać w tatuażach, więc myślę, że jest to taki realistyczny styl graffiti. Można by to tak...
Rozumiem. Co było najpierw, graffiti czy tatuaż?
Zdecydowanie graffiti. No, tak jak mówię, to było ponad dwadzieścia lat temu, kiedy gdzieś tam jakieś pierwsze szlify na, na, na kartkach i ścianach poszły. No i tak, tak mnie to wciągnęło, maluję do dzisiaj. Przed chwileczką właśnie widzę, że sobie buty upierdzieliłem. <laughs> Tak a propos, przed chwileczką tutaj na samochodzie też jakąś tam stylóweczkę zostawiłem po sobie, więc, więc tak, jak od ponad dwudziestu lat graffiti, no a w międzyczasie się zajarałem też tatuażem. No i jakoś tak spróbowałem połączyć jedno z drugim i tak właśnie, no i sobie tak dłubię sobie ten styl.
I wyszło. I masz swój styl. Super, super, bo to mega wygląda, zawsze mi się to podobało. A dzisiaj jesteśmy na Tattoo Feście i udało nam się złapać na, na konwencie tatuażu, ale tak jak wspomniałeś też em, malowałeś samochód, zgadza się?
Tak, tak. Tu zresztą na Tattoo Feście zawsze, zawsze organizatorzy dbają o to, żeby była jakaś powierzchnia dla osób malujących. Ja tu przyjeżdżałem ponad dziesięć lat temu, jak nie tatuowałem, byłem obserwatorem. Może nawet na tym konwencie bardziej się zajarałem właśnie tatuażem, że ja tu przyjeżdżałem pod kątem graffiti, że przyjeżdżałem sobie tu ściankę zrobić, a, a w międzyczasie gdzieś, te, tak jak mówię, te moje, moje, moje ślady poszły w stronę, bardziej w stronę tatuażu i, i tak się to połączyło.
Zajawiłeś się tatuażem. Ale łączysz jedno z drugim do tej pory.
No oczywiście, no jak... Y, y, tak, i, i powiem, że przez to, że zacząłem w tatuażu jakby się bardziej otwierać poza litery, wychodzić w, w portrety jakieś, y, przestałem się bać postaci malować, poszedłem bardziej plastycznie w tą stronę, no to też na ścianach to było widać, że, że też zacząłem więcej charakterków malować i jakby i, i w jedną i w drugą stronę to poszło, że tu mnie troszeczkę rozwinęło to w tatuażu, bo miałem pomysły, które zaczerpywałem ze ścian, no i, no i na odwrót, i, i pomysły na ścianach były zaczerpywane z tatuaży, więc jakby jedno z drugim się napędza.
Nie tylko w tatuażu, ale znajdujesz też czas na malowanie do tej pory. Mhm. I co Cię jeszcze inspiruje w takim razie, oprócz tych rysunków, które już znajdziesz na, na ścianach?
Kurczę, nie wiem, życie, chyba wszystko, wiesz, no jakieś kontrasty, ja tak jak mówię, no, no, skupiam się nad tatuażem realistycznym, więc, więc yy, jakieś mocne kontrasty to czasami po prostu gdzieś, nie wiem, no, zawieszę wzrok nad jakimś drzewem, które super cień rzuca i nie wiem, no takie, Jakby no, dostrzegam takie rzeczy wszędzie, a później, no wiadomo, no, no, robiąc jakiś obrazek przez siedem osiem godzin, no to można nad tym pomyśleć właśnie i gdzieś to tam poprzemycać, jakieś takie ostre kontrasty, które gdzieś były zauważane w, w naturze choćby.
Mhm. Rozumiem. Jasne, że tak. Inni artyści też mogą Cię inspirować? Inspirują Cię codziennie?
Nie, no jak najbardziej to w ogóle, no przecież to myślę, że, że trochę to na tym polega, że, że to jest taka rywalizacja, że, że widzę, że, że jakby scena mocno się rozwinęła i jest bardzo wielu uzdolnionych zawodników, nawet nie tylko, bo akurat w moim stylu to, to jest mało ludzi, którzy, którzy poza na przykład Janem z Bydgoszczy, który robi typowe właśnie też graffiti jakby na skórze, tylko on bardziej poszedł w charakterki. Pozdrawiam serdecznie. E, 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 no, że, że jednak mało osób robi liter przestrzennych, to no, szczerze powiedziawszy nie widziałem, żeby ktoś robił i, i właśnie tutaj Smyku i Tofi i inni starsi koledzy z branży no, jakby dużo razy mi sugerowali, żebym typowo w to poszedł, że jakby, że to jest coś, na czym można jakby złapać i, no i stworzyć coś oryginalnego.
Ja również.
No i, no i poszedłem.
No tak, i potem jesteś kojarzony, Twoje prace są potem kojarzone.
No. No.
E, jak długo zatem tatuujesz?
Wiesz co, no tak około dziesięciu lat, yy, że tak nazwę to profesjonalnie. Gdzieś tam wcześniej miałem jakieś kontakty z maszynką, ale no to zrobienie, wiesz, raz na jakiś czas gdzieś jakiegoś tatuażyku, gdzieś będąc, nie wiem, gościnnie w studiu, no to no nie, nie nazwę tego, że, że wiesz, że robiąc, tak jak mówię, no bardzo rzadko, no to jakby nie zaliczam tego yy, do przebiegu, do przebiegu lat, aczkolwiek maszynkę pierwszy raz złapałem z dwadzieścia lat temu do ręki, no tylko, że tak mówię, no tylko po prostu to jest, a, spróbowałem, no i jakby to na początku yy, dalej, dalej wolałem dłubać graffiti, no, dopiero później mi się to tak jakby przeskoczyło i bardziej rozwinęło w tą stronę.
Do zabawy. No dobrze, dobrze. A powiedz mi, pamiętasz swój pierwszy tatuaż, który wykonałeś komuś?
Komuś nie, ale sobie tak, bo to właśnie to, ten pierwszy ten, to, to akurat mogę się pochwalić, zrobiłem sobie tutaj taką literkę, no ale, ale i to tak, trochę się rozmyła i generalnie z, wtedy dojrzałem jako tatuator, wsta-, wstałem z tym, stanąłem przed lustrem, mówię, kurde, ty do góry nogami, ja pierdzielę, no i <laughs> tatuator jednak musi myśleć przy pierwszym obrazku, nie?
Aha. Tro-, trochę się rozmyła. O nie.
No i to nie, jakaś bzdurka taka, która wszyscy mówią, weź to zakryj, to wygląda jak owad, nie? Rozgnieciony, ja lubię tego owada rozgniecionego, niech sobie, niech sobie jest, nie?
No dobra, no ale to jest, to jest, to jest czarny tatuaż, powiedzmy. Albo przynajmniej był z założenia czarny.
Yy, tak.
E, od zawsze tatuowałeś w kolorze, czy na początku w szarościach?
Nie, ja w Gryboszu do tej pory dużo robię realizmów, to tylko żeby jakby efekt liter w trzy D jestem w stanie bardziej w kolorze uzyskać przestrzeń, a więc
Mhm. Mhm. A wolisz tatuować, e, w szarościach czy w kolorach?
Jedno i drugie.
A jakbyś miał, musiał pojechać gdzieś na jakąś wyspę i wybrać?
No to kolor. No to kolor.
<laughs> Tak? I jakie byś, e, powiedzmy, e, trzy kolory zabrał ze sobą na taką bezludną wyspę?
No myślę, że, że... O kurczę, to trzy podstawowe i je mieszam.
No, no, no to jest, to jest słuszna odpowiedź.
<laughs>
E, wiem też, e, zauważyłam podczas twojej pracy, że pracujesz na naszych kartridżach. Jak ci się pracuje?
Yy, powiem yy, szczerze tak, na kwadronach pracuję od około roku, półtorej. Yy, wcześniej pracowałem długo na kwadronach Cheyenne'a i jakby myślałem, że, że ciężko jakby mi było dorównać tej marce tych kartridży, aż byłem na Gespocie u Smyka, też pozdrawiam serdecznie. I, i kurczę, i spróbowałem sobie tam, zrobiłem z dwie prace na, właśnie na kwadronach i, i już od tamtej, już od tamtej pory pracuję na nich i jestem zadowolony.
<laughs> Ja również. Już zostałeś.
Jakby nie mam pojęcia czemu. Ja, ja czasami tak po prostu mam, że jak coś jest dobre i coś mi się sprawdzi, to przy tym jestem. Nie? Dlatego, dlatego też jakby będąc przy Cheyenne'ach, nie szukałem nawet jakoś za specjalnie, tam spróbowałem i się okazało, że, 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 że jest naprawdę, że jest naprawdę dobrze się na nich pracuje.
Zostajesz. Teraz jest lepiej.
No i, i sobie pracuję.
Co jeszcze po-, pomaga ci w trakcie twojej pracy tatuatora, za wyjątkiem, powiedzmy, dobrego sprzętu?
Moja dziewczyna, serdecznie pozdrawiam Sylwię, no dużo, <laughs> tak, tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy, jeszcze mamy też chciałem pozdrowić.
Wszystkich pozdrawiamy.
No Sylwia też jest tatuatorką, więc jakby no, pracujemy razem, dużo, dużo właśnie rozmawiamy na tematy plastyczne, aczkolwiek no, jest w moim życiu codziennym. No i, i dużo właśnie też jest inspirujących rzeczy można od Sylwii usłyszeć, więc tutaj nie, nie.
Razem otwieraliście studio tatuażu?
Studio tatuażu otworzyłem sam kilka lat temu, Sylwii jeszcze wtedy nie znałem.
Mm. I tak to się potoczyło, że okazało się, że twoja dziewczyna jest tatuatorką też.
No tak jakoś właśnie się nasze losy splotły, że, że właśnie chyba przez właśnie przez to, że ona jest tatuatorką, ja jestem tatuatorem, to na pewno przez to się znamy, no bo gdzieś tam na konwencie żeśmy się poznali.
Mhm.
Aczkolwiek było to dawno temu, no i gdzieś ta znajomość wróciła po paru latach i no i, no i, i jest.
Super. I co, i lepiej ci się pracuje, e, będąc szefem i mając swoją ekipę, czy u kogoś?
Wiesz co, ja mam ekipę luźną i ja jakby ja, ja nie lubię się czuć jak szef, wiesz, ja bardziej wolę być dla nich kolegą, normalnie z nimi rozmawiać niż, wiesz, tam, wiesz, tam jest bardzo naprawdę luźna atmosfera i, i ja jakoś tak nie podchodzę do tego, wiesz, to nie wygląda tak, że tam jakieś zadania.
Mhm.
Tylko, no tak jak mówię, no luźne układy przyjacielskie bardziej, że, że niż, niż wiesz, bycie w pracy, więc, więc jakby,
Rozumiem. No to życzę tego, żebyś miał za każdym razem taką super ekipę w swoim studio, z którą się dogadujesz i z którą możesz, wiesz, nie dość, że tylko porozmawiać, to i po prostu pracować w fajnych warunkach.
no pojeździć na konwenty właśnie, co jest bardzo ważne, no bo też chcą jeździć, rozwijać się, więc jakby no Serski jest tutaj przykładem, który, który, który rozwinął się pod moim skrzydłem, no i jest teraz, ma swoje pięć minut na polskiej scenie, no namieszał tyle, że, że no każdy robi wow.
Rozwinął się bardzo, tak. To prawda, to prawda, zgadzam się.
No naprawdę jest, jest kotem i jest przykładem na to, że się da. Także
Uważasz, że konwenty tatuażu rzeczywiście pomagają w rozwoju obecnie?
jak najbardziej. To, to jest, nie ma, ja myślę, że nie, nie ma większego jakby mobilizacyjnego kopa do pracy. Nie? Ja to zawsze, jak wracałem z konwentu, to mogłem już na drugi dzień sobie siedzieć i robić dłuższe sesje, już jakby wiesz, więcej czasu temu, z większą, z większym takim, z większą fascynacją do tego podejść.
Jasne, konwenty tatuażu zawsze taką pozytywną energią napawają na, na, na przyszłe działania.
No.
Moje również, choć nie, nie tatuuję, więc zgadzam się w stu procentach.
Ale jesteś tutaj nie od dziś.
No tak, to prawda. W sumie też od dziesięciu lat, więc gdzieś tam musieliśmy na początku się spotkać na tym konwencie.
No, no na pewno. <laughs>
<laughs> No dobra, to zatem wracajmy na ten konwent i dalej inspirujmy się innymi ludźmi.
Dobrze,
Dziękuję Ci bardzo w takim razie za wywiad i do zobaczenia za tydzień.
dziękuję. Pozdrawiam.